Wyobraź sobie, że jesteś głównym generycznym bohaterem mangi i wiedziesz swoje nudne, typowe dla głównego bohatera mangi licealne życie. Pewnego dnia budzisz się, idziesz do łazienki załatwić swoje sprawy i odkrywasz nagle, że twój kumpel, który zwykł zwisać ci między nogami, już wcale tam nie zwisa. A nie zwisa dlatego, że zmienił się w słodką anime dziewczynkę i właśnie w tym momencie oznajmia ci, że odchodzi. Ja jestem Efi, a dziś przychodzę do Was z recenzją mangi Ore no Kokan wa Bishoujo Datta no ka i na wstępie chcę zaznaczyć, że wbrew pozorom nie jest to wcale manga z gatunku hentai, ani żaden isekai z wręcz niemoralnie długim tytułem, tylko absolutnie przeurocza komedia, cieplutkie jak domowe kluseczki okruszki życia i zbiór wszelkich możliwych żartów o penisie, jakie kiedykolwiek zostały wymyślone. Zaczynajmy! Zaczyna się lato, a Kosuga Ayumu, główny bohater naszej mangi, szykuje się na kolejne nudne wakacje w swoim nudnym licealnym życiu. A przynajmniej tak mu się wydawało, bo któregoś dnia budzi się i widzi przed sobą uroczą, nieznajomą dziewczynkę. Nasz zaspany bohater kompletnie jednak ten fakt ignoruje i udaje się do kibelka na poranne siku. Kiedy rozpina spodnie, zdaje sobie sprawę, że czegoś brakuje. Wybiega przerażony z toalety i pyta nieznajomą dziewczynkę, czy może widziała gdzieś jego penis. W tym momencie dziewczynka wymownie wskazuje na siebie palcami. Tak, to ona jest personifikacją penisa chłopaka. Nasi bohaterowie siadają i zaczynają ze sobą rozmawiać. Kosuga powoli zaczyna akceptować fakt, że jego penis rzeczywiście zmienił się w dziewczynkę, jednak pyta bohaterkę, czemu chce od niego odejść. A ona dalej roztrzęsiona mówi, że to jej wina, że Kosuga nie może sobie znaleźć dziewczyny, ponieważ jest mała i słaba.
Konar nie chce zapłonąć.
Dlatego też nasza dziewczynka penis chce wyjechać do Indii, by trenować i stać się wyższą i silniejszą. Kosuga jednak przekonuje dziewczynkę, by z nim została. Zachęca ją nawet, by wróciła tam, gdzie jej miejsce, czyli między jego nogi. Okazuje się jednak, że nasza urocza personifikacja penisa nie potrafi wrócić do swojej pierwotnej formy. Dlatego też nasi bohaterowie muszą przystosować się do nowej sytuacji, choć nie zawsze będzie to łatwe. Nasza bohaterka przyjmuje imię Cinko, co po japońsku oznacza po prostu penis i nawet w swojej nowej formie zachowuje wszelkie możliwe właściwości prawdziwego penisa. Zwykle wstaje ona przed swoim panem, w niektórych sytuacjach rośnie, a do tego potrafi się zrobić naprawdę twarda. Ponieważ jednak do tej pory przez większość czasu siedziała jedynie w ciemności spodni bohatera oraz oglądała z nim filmy o wątpliwej moralnie treści, jest ona bardzo ciekawa zewnętrznego świata. Próbuje przekonać swojego właściciela, by pozwolił jej wyjść na dwór. Jednak on podchodzi do tego nieco sceptycznie ze względu na specyficzny wygląd bohaterki. Bądźmy szczerzy, już na pierwszy rzut oka przypomina ona penis. Ponieważ jednak Cinko bardzo zależy, by wyjść z domu, dziewczynka proponuje, że założy na siebie ubranie, w którym nikt jej nie rozpozna. Przebranie jednak tylko pogarsza sytuację. A jeśli tak jak ja czytaliście sporo mang z gatunku hentai, to zdecydowanie wiecie, o co chodzi. Ostatecznie jednak penis naszego bohatera wychodzi na łono natury.
Któregoś dnia podczas takiej wycieczki Cinko napotyka się na koleżankę Kosugi ze szkoły, a kiedy ta głaszcze ją po głowie, nasza dziewczynka penis niezwykle się cieszy, że pierwszy raz dotyka jej kobieta. Któregoś dnia Kosuga postanowił zaś nauczyć Cinko grać w gry komputerowe. Naszej bohaterce szczególnie przypadł do gustu Tetris. Zwłaszcza ten moment, kiedy możesz w końcu wrzucić tego fantastycznie długiego klocka do idealnie dopasowanej dziurki. I tak właśnie toczy się codzienne życie naszej pary bohaterów. Przejdźmy teraz do części recenzenckiej. Ta manga stanowi naprawdę potężny zbiór żartów o penisie. Mamy tu sceny takie jak na przykład kupowanie osobnego łóżka dla penisa, które kończy się fantastycznym wślizgnięciem się w głąb zawiniętej kołderki, Kosugę, który jest niezbyt zadowolony z faktu, że jego kolega głaszcze go po penisie, obowiązkowy rozdział plażowy, podczas którego koleżanki zasypują Cinko piaskiem, wspaniałą scenę, w której Cinko zostaje przyłapana na jedzeniu fiutaśnych suplementów oraz wszystkie te piękne i malownicze sceny, podczas których nasz główny bohater zdaje sobie sprawę, jak bardzo jego penis jest dla niego ważny. Już same nazwy rozdziałów tej mangi to czyste złoto. Do moich ulubionych należą Mój penis bierze kąpiel, Mój penis idzie do szkoły oraz Mój penis robi sobie selfie. Grafika mangi jest prosta, ale przyjemna. Sam design postaci Cinko jest zaś naprawdę genialny i bardzo dobrze przemyślany. Doprawdy nie sądziłam, że kiedykolwiek poczuję emocjonalną więź z penisem bohatera mangi. A teraz na koniec zapraszam na Festiwal Dziwnych Dźwięków.
Festiwal Dziwnych Dźwięków. Ding dong wa ham. Iik, szok klik klak klik klak klik klak ping zas, pet pet pet. Ach jajk jak ja. Tada poke poke ufu fu fu badum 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 fufu.
Podsumowując, manga Ore no Kokan wa Bishoujo Datta no ka jest cieplutka, milutka i naprawdę wspaniale się bawiłam czytając ją. Problem dla czytelników może stanowić jednak fakt, że autor mangi, Unichiri, dosyć frywolnie podchodzi do kwestii terminów, a rozdziały mangi liczące ledwie kilkanaście stron ukazują się nieregularnie co kilka miesięcy. Ostatni, 28 rozdział ukazał się w marcu, czyli niemal pół roku temu. Cóż, może to i dobrze dla zdrowia zarówno psychicznego, jak i fizycznego autora. W końcu w branży mangowej nie trudno o problemy zdrowotne, skrajne wyczerpanie czy wypalenie zawodowe. Dlatego myślę, że mogę poczekać nieco dłużej na przygody penisa, który pewnego dnia zmienił się w śliczną dziewczynkę. Jeśli obejrzeliście ten film do końca i znacie inne mangi z podobnie abstrakcyjną koncepcją, proszę podzielcie się nimi w komentarzu. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.